Nic tu nie ma. Tam są chyba ścieki, które myśleliśmy. Dobra, to idziemy tu. O kurwa. O kurwa, o kurwa, o kurwa, właź tu, właź, właź, właź. Pa, wchodzą za mną. Aj, aj, aj. Co leszcze? Wchodzicie? Nie mam... O, idzie. Tam jakiegoś typka można przeszukać. Dobra. Ach, te butelki Jezusa. Dobra, i tak musimy chyba wrócić, albo tu pójść. Tu się zeskakuje na jakieś schody. Człowieczeństwo. O, wszedł. Wszedł za mną. Chyba tu mam zeskoczyć. Aha, bo ja stąd przyszedłem, dobra. To jeszcze się tylko tu rozejrzę znowu. Czy nic nie pominąłem? Chyba nie. Chyba się koło zamyka. To idziemy przez tą mgłę zobaczyć w takim razie. Napijemy się.
No, nawet takie obdarte spodnie jakieś, nie? Jakiegoś takiego więźnia. Cokolwiek, żeby kurwa z gołą dupą nie latać. No cześć. Oj. Już ich słyszę. Okej, dobrze, że mnie nie widział. No akurat o bieganiu z gołą dupą była mowa, nie? A tu smok. Okej, ktoś do mnie strzela. Kolunio, możesz podejść śmiało. Ach, jeszcze wiedziałem, że może zrobić ten drugi ruch, ale wszystko do wypracowania jest tu. Dobra. Szmaciarzu. Będziesz mnie tu strzelał. O, ognisko. Chyba rozpalimy. Ale wtedy ci wrócą, nie? No może być ten żart, może być. Ma jakiś sens, ma jakiś sens. Aha, bo to trzeba odpocząć, żeby oni się zrespili. To ja chyba odpocznę, bo będę miał nowe... Będę miał wszystko. O, nowy poziom, nowy poziom. Ale może najpierw... Aha, bo my już odpoczywamy, tak? Nowy poziom. To wiecie co, może dam jeden, ten jeden do siły, żebyśmy z toporem mogli biegać, bo lepszy jest. I to wszystko.
O co chodzi z tym przymierzem? Biała droga. Trochę się boję naciskać tutaj rzeczy w tej grze, bo nie wiem, czy mnie gdzieś nie przeniesie, nie? Bo to jest jakaś kurde japońska gra. Ale dobra, nacisnę chyba. Aha, okej. Można rozpalić jeszcze bardziej? Aha, nie możesz, jak ogarnęła cię pustka. No dobra. Aha, no dobra. To teraz tak. Z toporem powinienem być w stanie biegać, nie? Jak to wygląda? 95, 87. Tutaj trochę daje do zręczności też. Tutaj za to dobrze do siły. Redukcja obrażeń. No, lepszy jest. Trochę cięższy za to. Na razie spróbujemy pobiegać z tym. Z toporem. Zobaczymy, jak będzie szło. Czy tutaj te chujki się odnowiły? Tak. O. Ale to też jest dobre, że się odnawiają, bo tych dusz więcej zbieramy, no nie? Jakiś kurwa ktoś do mnie rzuca. Słabszy niż w kaplicy i regeneruje tylko 5, no. I jak dopiero rozpalimy, ale to nie możemy być w pustce. Nie możemy być pustką ogarnięci. Jarze, zaczynam czaić. Wszystko. Dobra, tam jest jeszcze dwóch typów ogólnie, których olaliśmy. Ten rzuca. Oczywiście, że tu nie dorzuci, ale... Ci są tacy lepsi trochę chyba. Ale to nic nie zmienia, bo... Aha, okej. Ale mi nie wyszło. Kurwa, zajebał mnie. To ginięcie na dwa ciosy to jest chyba wizytówka tych gier ogólnie, więc... Zużywasz dwa człowieczeństwa, jedno by wrócić do ludzkiej formy, drugie do rozpalenia. Z tym, że ja nie jestem człowiekiem jeszcze.
To mogę teraz tego człowieczeństwa użyć? Czy to ma sens? Musimy teraz duszę odzyskać, no nie? Dobra, a pokaż. Mam na przykład duszy i człowieczeństwo, no nie? A to też znacząco przywraca punkty życia. Dobra, na razie tego nie będę brał. Idziemy odzyskać duszę. Zajebiście. Jakaś pęknięta, okrągła tarcza. Nie może być lepsza od tej. Ale może być. Nie jest lepsza. A czemu nie mogę się napić? Aha, bo mam kurwa menu włączone. O kurde, to żeby teraz wiedzieć, które warto, a którego nie warto rozpalać, nie? To ja tego nie wiem. Dobra, ważne, że tu są moje dusze. Wiecie dlaczego? Bo ja chciałem mu zadać cios specjalny, mocny. Ale że mam nową broń, to on to robi w inny sposób i nie wymierzyłem. Teraz się uda. No chyba, że nie. Chyba, że jednak się nie uda, bo koleś zrobi unik. Tego się nie spodziewałem. Ała, no kurwa, to ja go trafiam, czy on mnie w końcu? To jest trochę chujnia, dobra, rozumiem. Jak on wymierza cios, to trafi. Nie przerwę mu tego. O, dobra. Ło, ło. Przerwałem mu gardę. Może wystarczy dwa razy go cisnąć.
Okej, widzę, że mu łatwo garda zostaje rozbita, więc to już znamy. Każdy jak zaczyna od prób i błędów, w przeciwieństwie można ciekawie farmić na szczurach, więc niby zapis można zrobić. Zapas. W razie czego Demonikon pewnie lepiej pamięta, które warto rozwijać, a ja sobie przypomnę, abyś miał łatwiej. Jakbyście tam zawsze taka podpowiedź jakaś, to zawsze spoko, no myślę, nie? Będę wdzięczny, ale nie ma też jakiejś spiny, no nie? Jakoś damy radę. Właśnie na zasadzie prób i błędów. Bo na przykład widzieliście, że już za drugim podejściem do tych tutaj gości... O kurwa, gdzieś wpadłem do dziury. Do tych gości żeśmy podeszli już i nauczyłem się faktu, że im się garda łatwo niszczy. No i im najebałem, no nie? Więc to jest właśnie piękno tych gier, że trzeba się nauczyć przeciwnika, no nie? Zrozumieć, jak on działa. No i mu najebiesz zaraz, no nie? Jak prędzej czy później. Ja nawet nie wiem, czy to warto rozwalać wszystko, czy to po prostu tak dla fanu. Czy tu kiedykolwiek coś będzie ukryte? Tego nie wiem. A ty co, kurwa, tak siedzisz?
Well now, you seem to have your wits about you, hmm? Then you are a welcome customer. I trade for souls. Everything's for sale. <laughs>
Proszek, naprawię broń trzymaną w prawej ręce. To jeszcze się psują te bronie? O kurwa. Nóż do rzucania, bomba, talizman. Zasuszony palec. Powinien być używany bardzo rozważnie. Pomarańczowy steat, kamień rady. Przełącz widok. Złoty proszek. Poddany delikatnemu działaniu magii, naprawia broń. Nóż do rzucania można się domyślić. Przedmiot do gry sieciowej, dobra, to nie. Pomarańczowy steat, kamień rady. Przedmiot do gry sieciowej też, to nie. Aha, no to nie chcę nic.
Things are getting treacherous in these parts. A horrible goat demon has moved in below, and up above there's that humongous drake and a bull demon too. If you stick around this place, it might end up being your grave. <laughs> Here, I'm not here to chit-chat. We talk business or we talk nothing at all. Here, I'm not here to we talk.
Dobra, już wszystko.
What a waste of time. Go and fall off a cliff.
A mogę go zabić? W sumie nie ma potrzeby, nie? Coś tam może sprzeda jednak. Kurde, gdzie ja polazłem? O, ale dwóch jednym ciachnięciem zamordował. Wojownik. Kurde. Nowe regiony odkrywam. Nóż do rzucania, siema. Tam jakieś typki, tylko oni mogli się właśnie... Po typkach ciężko stwierdzić, bo mogli się zrespić po prostu. W ogóle myślałem, że mam iść w tamtą stronę, a ja się wracam, ale spoko. Aha, dobra, już wiem, gdzie jestem. Chyba. Jakbyś chciał, możesz zabić każdego NPC w grze. Niektórzy dropią fajne przedmioty, ale część ma wątki questów z nimi powiązane. To może lepiej na razie nikogo nie zabijać. A jakbym stąd zeskoczył, to coś mi się stanie? Chyba sprawdzę. A mogę tam wskoczyć? Kurde. Zawsze jest takie, tak mogę spróbować, nie? Tak skoczyć. Oj, nie nacisło się. Kurwa. Chyba się wróciłem. Au, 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 au. Chyba się wróciłem, nie? No, no, no. O, ten się świeci. Łap to. Jak na sprincie naciśniesz przycisk, to postać podskakuje? Jaki przycisk?
Jaki przycisk? O, sprint to jest to, nie? Ale to też jest to. Sprint to jest to samo. Sprint to jest I. Proszę ja ciebie. I sprint. I to. Aha, może o to ci chodzi, czekaj. A, dobra. Domyślił się. O, kurwa. Nie doskoczył. Może z dachu jednak, nie? Tylko jak tu było? A, tędy chyba. Nie, kurwa, co ja robię? Dobra, spróbuję tu. Patrz, ale nie doskoczył, no. Jak tam na ten dach znowu wejść? Kurwa, całą drogę chyba bym musiał cisnąć znowu. Nie, tutaj jakoś się szło. Zaraz rozkminimy. Kurde, gdzie ja polazłem w ogóle? Tutaj chyba, nie? Z tego dachu chcę spróbować tam wskoczyć. Tam może coś fajnego być. W takich miejscach są fajne rzeczy czasami. Spróbuję. No stąd jak nie doskoczy, to nie wiem, no nie. Ależ on to zrobił pięknie. Na balkon można wyjść. I coś tam jest. Lekka kusza i zwykły bełt. No cześć. Warto było, warto było. Explore zawsze się opłaca. Sprawdźmy. Dobra, ciekawe. A pokażmy statystyki. Z tym, że to jest strzelanie, no to pewnie inaczej będzie zadawać trochę obrażenia, no nie? Tak czy siak pierwsza broń dystansowa. Można zawsze cyk.
I mam 16 bełtów tylko. Ale może się przydać. Dobra, wracamy. A tu są jakieś schody, tu można było wejść jak człowiek. Tu można było wejść. A nie, nie można było, to jest zawalone, dobra. Dobra. To idziemy dalej w takim razie. Idziemy gdzieś tam. Gdzieś tam powinniśmy iść najprawdopodobniej. Tutaj mamy ognisko niby, ale chyba nie będę odpoczywał. Tutaj coś na górze, nie wejdę. Nie wejdę chyba. Dobra, to idziemy tędy. Ojojoj, ojojoj. Jaki kurwa kombo, ty. Krótki miecz, okej. Czarna bomba. Pokaż ten krótki miecz. 95. Jest, 78. No to nie, no gorszy. Gorszy, gorszy.
Trochę tu spanikowałem. Mam ostatnią butelkę. Tutaj nic nie ma. Siema. O kurwa, trzech. O ty kurwa, bestio cwana. Dziadzie ty. Galwaryjski. Choć jak ci jebnę, kurwa. Kurde, jakie uniki robi, jebany. W sumie też prawda, no. Przecież po to są te dusze, żeby ją ulepszać, tą postać. Bo nie muszę odpoczywać, a jak nie odpocznę, to oni się nie zrespią, no nie? Albo się zrespią, co za różnica w sumie. Jak mam tą samą drogę przejść i tak, i tak. Ale najebałbym temu, bo mnie wkurwia, no. A ja stąd im nie najebię im. Kurwa. O ja pierdolę, o ja pierdolę. O ja pierdolę. Patrz, jak im najebał. Ledwo co, ale im najebał. Dobrze by było się wrócić do tego ogniska. Tam się jeszcze coś świeci, nie było nas tam. Bo nie mam już picia. I życia za bardzo też nie mam, więc chyba się cofniemy jednak. Daleko nie jest. Bo tu. Aha, no to od razu ich respi, nieważne. Dobra, no to nowy poziom. Weźmiemy sobie witalność. Wytrzymałość chyba była tym, co chcieliśmy brać. Energię, no. Wytrzymałość. I ja chciałem zwinność cały czas, no nie?
Więc... Ale może na razie zamiast zwinności damy jeszcze witalność. O. No i spoko. Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.